Ponad pół roku temu bardzo ważny człowiek, papież Franciszek, powiedział do nas niezwykle ważne słowa. Chrześcijanin ma pozostawić na tym świecie po sobie bardzo wyraźny ślad. Powiedział to do ludzi młodych. Chcemy go posłuchać, dlatego szukamy dla nas takich miejsc, w których będziemy zostawiać po sobie bardzo ważne ślady. Będziemy próbowali wkraczać w życie. Zostawić po sobie ślad. Każdy człowiek zostawia po sobie jakiś ślad, ale ślad chrześcijanina jest śladem wyjątkowym. Ślad chrześcijanina jest zawsze zaznaczony krzyżem. Krzyżem, który nosi nasz Pan Jezus Chrystus. Dlatego, tak jak mówił papież, wyruszajcie w świat i zostawiajcie po sobie ślad. Dlatego ruszamy z buta. Będziemy próbowali pokazać całemu światu, że nie tylko jesteśmy, ale Jezus Chrystus jest dla nas kimś bardzo ważnym, ponieważ dzięki Niemu nasz ślad jest bardzo trwały. Mówi o tym pięknie święty Piotr w swoim pierwszym liście. Posłuchajcie. Do tego bowiem jesteście powołani. Chrystus przecież również cierpiał za was i zostawił wam wzór, abyście szli za Nim Jego śladami. Będziemy słuchać także świętego Piotra, który proponuje, aby każdy z nas szedł śladami Jezusa Chrystusa. Naśladując Go, zostawiamy po sobie ślad tak wyraźny, że nie można go nigdy zatrzeć.
Zapraszamy Was do śledzenia nowo powstałej strony Duszpasterstwa Młodzieży Diecezji Rzeszowskiej, na której zamieszczać będziemy nie tylko aktualności pochodzące z Waszych wspólnot, ale również artykuły, które być może Was zaciekawią z wszelkiego rodzaju zakresu tematyki. Stronę tworzyć będą nie tylko duszpasterze, ale przede wszystkim młodzi ludzie, którzy wkładają w to swój czas i energię, i zapraszamy również Was do tworzenia tej strony.
Zapraszamy na zbuta rzeszów kropka p l.